Cześć, witajcie kochani, dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym bardzo wyjątkowym albumem. Jest to album wykonany z kolekcji Afternoon Sky od ScrapandMe. Papiery, które są po prostu przefantastyczne, boskie. Jak zobaczyłam je, jak wyszły na rynek, to marzyłam o tym, żeby zrobić z tych papierów album. No i w końcu się udało. Pani, która u mnie ten album zamówiła, z bardzo wielu propozycji, które jej pokazałam, wybrała właśnie Afternoon Sky, z czego się bardzo cieszę, ponieważ e, papiery są wyjątkowe. Ja, co prawda, w ogóle nie wykorzystywałam tej części kolekcji, gdzie były te papiery takie z beżowe, takie z, z jakimiś tam e, krajobrazami. To ta część kolekcji w ogóle się tutaj nie znalazła. Tu się znalazła tylko ta część, która jest kwiatowa, niebiesko-granatowo-biała. Prośba była taka, żeby były złote lub srebrne dodatki. Zdecydowałam, że do tej kolekcji będą pasowały dodatki srebrne. Także tak jak tutaj widzicie i napis album, i tutaj podbicie dookoła, i tak samo tutaj też mamy piękny taki mały napis wykrojnika album, podbicie dookoła i z tyłu tutaj też podbicie dookoła jest w kolorze srebrnym, z tyłu jest tylko moje logo. I tutaj widzicie, macie arkusz ten papieru, ten i ten to jest jeden arkusz, natomiast to jest drugi arkusz z kolekcji. Album ma wymiary troszkę nietypowe, bo ja zwykle robię dwadzieścia jeden na dwadzieścia jeden, ten ma dwadzieścia trzy na dwadzieścia dwa i grzbiet ma jedenaście centymetrów. E, dlatego ma takie nietypowe wymiary, ponieważ pani chciała, żeby pomieścił hiper dużo zdjęć, więc ja się starałam tak dobrać wymiary kart w środku, żeby można było w różne strony pokombinować z rozwiązaniami, z, z miejscami na zdjęcia dziesięć na piętnaście. Zresztą zobaczycie, ja policzyłam. Album pomieści około stu dziewięćdziesięciu zdjęć. Jest niesamowicie pojemny. Jak go tak Wam postawię, to możecie zobaczyć, że on jest praktycznie cały tutaj wypełniony, ale to dlatego, że ma, zobaczcie, bardzo dużo podwójnych, pojedynczych podwójnych bigowań. Przepraszam, podwójnych i potrójnych bigowań. Ma tego miejsca na zdjęcia przewidziane bardzo dużo. Ma sześć kart, jest bindowany metodą Stack the Deck Plusem na płótnie. To jest pierwszy mój album tą metodą bindowany, ale myślę, że wyszedł ciekawie i sympatycznie. Zawiązywany jest na wstążeczkę satynową w kolorze granatowym. Płótno, którym jest obity, jest w kolorze ciemnogranatowym. No to otwieramy. Pierwsza strona okładkowa.
Oczywiście w albumie się bardzo dużo dzieje, w albumie jest dużo pop-upów, ale to też takie było moje zamierzenie, żeby było dużo pop-upów i to pop-upów mieszczących zdjęcia. Tutaj mamy klapki otwierane do góry i na dół. I tu mamy pierwszy pop-up otwierany do góry, przy czym ten pop-up ma tutaj jeszcze dodatkowo em, książeczkę na zdjęcie, a pod spodem mamy klapki na boki, klapkę w dół i tutaj na dole mamy jeszcze metryczkę e, chłopca, ponieważ album jest przewidziany na zdjęcia rodzinne e, dla mamy i synka. Następna strona to są klapki otwierane na boki. I tutaj mamy trochę zainspirowany jednym z ostatnich warsztatów Ani z kanału Ania Tworzy taki pop-up, gdzie mamy najpierw otwierane na boki strony i całość jest otwierana na boki. Zobaczcie, ile tu jest miejsca na zdjęcia. dwa, cztery, sześć, siedem, osiem miejsc na zdjęcia. I jeszcze dodatkowo na bokach w sumie strona pomieści dziesięć zdjęć. Bardzo fajny pop-up, trochę się pokombinowałam, jak go zrobić, ale udało mi się to wykombinować i myślę, że wyszło bardzo fajnie. Następna strona to są klapki otwierane na boki i tutaj mamy po prostu dwie kieszenie, w których mamy maty na zdjęcia i tak jak wiecie już u mnie, ja zwykle robię z jednego arkusza papieru kieszenie. Maty są ostemplowane z jednej strony, natomiast zasadniczo jest możliwość oczywiście oklejenia z dwóch stron i licząc miejsce na zdjęcia w albumie, policzyłam um, tak jak byłyby na matach zdjęcia wklejane po obu stronach. Z jednym wyjątkiem, z wyjątkiem wodospadu, ale to zaraz Wam pokażę. Generalnie w całym albumie, tam gdzie są kieszenie, też poza jednym miejscem, wykorzystany jest dziurkacz I K Success, ale to też była prośba pani zamawiającej, żeby taki ładny dziurkacz się znalazł. Następna strona to są znowu klapki otwierane na dół i do góry. I tutaj znowu jest pop-up, tylko normalnie ten pop-up robię na cztery zdjęcia z jednej i cztery z drugiej. Tym razem mała modyfikacja, mamy pop-up na sześć zdjęć. Zobaczcie, dzięki temu w ogóle bardzo się będzie dobrze te zdjęcia oglądało tak naprawdę, bo można sobie, można sobie yy, przekładać dowolnie tą harmonijkę i te zdjęcia oglądać. Taki był też zamysł. Następna strona to jest strona znowu z klapeczkami na boki i tutaj mamy taką stronę otwieraną połowami. O, dwukrotnie, widzicie, do góry i dwukrotnie, tutaj Wam pokażę, żeby w kadrze to było widać, dwukrotnie na dół i dolna kieszeń i w kieszeni kolejne trzy maty, które pomieszczą kolejne sześć zdjęć. Kieszenie są o tyle fajne, że jak jeszcze będzie miejsce w albumie, to nawet bez mat na zdjęcia można spokojnie sobie w nie jakieś luźne zdjęcia powkładać, więc kieszenie w albumach uważam, że w wielu miejscach są spoko spokojnie fajnym rozwiązaniem. Tutaj mamy klapeczki do góry, klapeczki, książeczki, które są, mamy miejsce na zdjęcie. Czekajcie, bo wyszłam z kadru. O, żeby wam pokazać, żeby wam pokazać, to tutaj mamy książeczkę, ale jak ją zamkniemy i otworzymy tą malutką klapkę, to tutaj też mamy miejsce na zdjęcie. I z tej strony to samo. Mamy książeczkę na zdjęcie, zamykamy i tutaj mamy kolejne miejsce na zdjęcie. I tutaj mamy wodospad statyczny na zdjęcia dziesięć na piętnaście. I tutaj celowo po tej drugiej stronie nie ma stempelków, ponieważ tutaj bym proponowała jednak pojedynczo, ponieważ tych, tych klapek na ten wodospad jest bardzo dużo, bo ich jest tutaj dwa, cztery, sześć, siedem, to proponowałabym zdjęcia wklejać jednostronnie, żeby nam ten album się w tym miejscu nie spuchł za bardzo, bo tutaj jednak no też jest podwójne bigowanie, ale w tym miejscu lepiej, żeby on za bardzo nie spuchł. Następna strona to są klapki otwierane do góry i na dół. I tutaj mamy dwa razy w bok, dwa razy w bok i tutaj tak samo dwa razy w bok i dwa razy w bok i tutaj jeszcze miejsce na zdjęcie. To jest strona, która pomieści chyba najwięcej zdjęć w całym albumie. Następna strona to jest znowu nowe rozwiązanie. W ogóle w tym albumie jest bardzo, on jest dla mnie dlatego wyjątkowy też, że jest strasznie dużo tutaj nowych, zupełnie, zupełnie nowych dla mnie rozwiązań. Tutaj mamy trzy kieszonki, jedna pod drugą. Proste, bez wykończenia dziurkaczowego, bo byłoby naćkane za bardzo. W każdej tej kieszonce mamy dwa miejsca, na, dwie maty na zdjęcia. No i całość jest jeszcze z użyciem tego papieru lustrzanego, bo tak jak widzicie, na każdej stronie ten lustrzany papier jest, żeby zachować ciągłość um, tej stylistyki. I tu mamy pionową kieszeń i w pionowej kieszeni mamy kolejne miejsce na zdjęcia. Następna strona to jest strona, którą już u mnie wielokrotnie widzieliście, czyli strona zamykana na kółeczka i ćwieki ze sznureczkiem w kolorze granatowym, sznureczek woskowany w kolorze granatowym i mamy tutaj harmonijkę, znaczy taką książeczkę harmonijkę pop-up na cztery zdjęcia i drugą kopertę, która nam się otwiera dwa razy do dołu, mamy miejsce znowu na cztery zdjęcia. Tu jest dodatkowo magnesik, żeby to się trzymało, żeby nie było tak, że otwierając tą stronę, tak klapka by nam też leciała. No to nie o to chodzi, prawda? Także tutaj zamykamy kółeczko ćwiek.
Następna strona to znowu są klapeczki na boki. Tutaj mamy klapeczkę otwieraną do góry, całość otwieraną do góry i jak całość podniesiemy do góry, to mamy pop-up, który też już znacie z moich albumów, z albumów Ani. Bardzo ten pop-up lubię, tylko tym razem wykorzystałam możliwość zrobienia takich, e, e, takich wsuwek na zdjęcia. W tych wsuwkach mamy e, włożone dwie maty, a na dole jest jeszcze klapeczka, która nam się otwiera znowu dwukrotnie do dołu. Następna strona to jest moja kolejna wariacja na temat belly bandu. Jak oglądacie moje albumy, to wiecie, że ja z belly bandami lubię eksperymentować, różne rzeczy lubię robić. A to jakąś kieszonkę na belly bandzie zrobię, a to klapki. Tym razem mamy klapki otwierane do góry i na dół. I tutaj mamy klapeczkę pionową dwa razy w bok i w drugą stronę też pionową dwa razy w bok. Także znowu mamy dużo miejsca na zdjęcia na belly bandzie i tutaj jeszcze dodatkowe miejsce na zdjęcia. A za belly bandem standardowo wsunięte są maty. Tutaj są trzy maty na zdjęcia za tym belly bandem. E, tego typu belly bandy są fajne, ponieważ one bardzo mocno tutaj zdjęcia trzymają, że te zdjęcia nie latają. Także myślę, że fajnie. To jest kolejna moja propozycja. E, tutaj mamy klapki otwieraną do góry i otwieraną na dół. I jak zamkniemy, to łapiemy sobie za te dwa klapki i otwieramy całość do góry i na dół. I po środku mamy znowu belly band, tym razem poziomy z wsuniętymi zdjęciami, matami na zdjęcia. I zakleszczamy sobie jedno o drugie, zamykamy stronę. No i mamy ostatnie dwie strony. Tutaj mamy taką najprostszą na świecie stronę, czyli klapki na górę, na dół, harmonijki otwierane na boki. No i oczywiście dolna kieszeń. Zobaczcie, ten granatowy papier z tymi kwiatami jest po prostu cudowny. Nawet się długo zastanawiałam, czy nie dać go w ogóle na okładkę. Ale stwierdziłam, że nie, nie aż taki ciemny chcę ten album robić. No i mamy kolejne maty na zdjęcia, które sobie wsuwamy do kieszonki. I została nam ostatnia okładkowa strona, która jest powtórzeniem tej strony troszeczkę, tylko że tutaj mieliśmy klapki pionowe, a tutaj mamy klapki poziome. I znowu otwieramy sobie klapki na boki, potem je zamykamy i otwieramy klapkami na boki. Mamy miejsce na zdjęcia, które się nam tutaj jeszcze otwierają, więc mamy tutaj jeszcze miejsce na zdjęcia.
I na dole mamy kieszeń i w tej kieszeni mamy kolejne, tym razem cztery maty na zdjęcia dziesięć na piętnaście. Widzicie, jakie fajne klapeczki, jak to fajnie w ogóle się zes-, o, zobaczcie, nawet mi się w kadrze nie zmieściło. W kadrze mi się to wszystko nie zmieściło, widzicie? I zamykamy, zasklepiamy te dwie, zobaczcie, o, w ten sposób zamykamy na magnesiki i tak się cały album nam prezentuje. Myślę, że jest piękny, że jest wyjątkowy, że jest niezwykły. E, dzisiaj zostanie spakowany i poleci do, jak ja to mówię, do nowej rodziny. Mam nadzieję, że pomieści, e, masę wspomnień, masę pięknych zdjęć. E, mnie się ten album wyjątkowo podoba. Mam nadzieję, że Wam również. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy Wam się podoba, jak Wam się podobają w ogóle moje albumy, to zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Będzie mi bardzo miło, jak zostawicie łapkę w górze albo jakiś komentarz na temat, e, filmu i mojej twórczości. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, pa pa!